Witam Państwa w nowej odsłonie serwisu informacyjnego telewizji Biała T V, a oto co w dzisiejszym magazynie. Uroczyste otwarcie nowej siedziby Urzędu Gminy Terespol w Kobylanach. Minęło pół roku istnienia oddziału zewnętrznego w Zabłociu podległego zakładowi karnemu w Białej Podlaskiej. Instruktorzy nauki jazdy przeszli szkolenia dotyczące egzaminów na prawo jazdy kategorii A. Chociaż pracownicy wprowadzili się do nowego obiektu kilka tygodni temu, to oficjalne otwarcie Urzędu Gminy Terespol odbyło się dwudziestego piątego maja. Gmina Terespol świętowała zarówno otwarcie, jak i odsłonięcie pamiątkowej tablicy poświęconej Ryszardowi Kaczorowskiemu, ostatniemu prezydentowi R P. W uroczystościach oprócz władz samorządowych wzięła udział wdowa po prezydencie.
To jest chwila w moim życiu, której nigdy nie zapomnę. Jestem wam bardzo wdzięczna, że tak mojego męża taką czcią i honorem y, obdarzacie. Nie tylko dziękuję w imieniu swoim czy rodziny, ale dziękuję serdecznie w imieniu emigracji niepodległościowej, do której mój mąż należał i który do ostatniego, do ostatniego dnia swojego życia poświęcał na rzecz Polski.
Rada Gminy Terespol zdecydowała o umieszczeniu tablicy poświęconej Ryszardowi Kaczorowskiemu, ponieważ chce czcić wielkich Polaków.
To jest Polak, który nie tylko miał korzenie z rodziny patriotycznej, że walczył o niepodległą ojczyznę w czasie drugiej wojny światowej, ale przede wszystkim wiele sił, wysiłku poświęcił na emigrację, walcząc o Polskę taką, jaką powinniśmy mieć, o Polskę demokratyczną. Natomiast na naszym terenie jest wiele ulic, nazw związanych przede wszystkim ulica Polna, Leśna, Słoneczna, związanych, można powiedzieć, z krajobrazem tego terenu. Natomiast Ryszarda Kaczorowskiego jeszcze nie mieliśmy. Mam już jednego Polaka, Józefa Piłsudskiego, i to jest druga postać bardzo zasłużona dla państwa polskiego, mianowicie Ryszarda Kaczorowskiego. I padło na to miejsce, gdzie powstał nowy budynek administracyjny Urzędu Gminy Terespol.
Nowy obiekt cieszy mieszkańców gminy i jednocześnie budzi nadzieję, że Kobylany i Terespol przyciągną turystów.
Mamy tutaj dużo terenów do zagospodarowania. Zresztą u nas żadnego przemysłu tu nie ma. To są rybki, raki, wszystko jest. I, i ptaszki śpiewają. Zapraszamy chętnie. Będziemy gościć pierogami, tradycyjną kuchnią domową.
Zwieńczeniem otwarcia nowej siedziby gminy Terespol była uroczysta sesja Rady.
Ponad pół roku minęło od otwarcia w Zabłociu filii Bialskiego Zakładu Karnego, w którym utworzono oddział zewnętrzny przysposabiający skazanych do życia na wolności. Zakład karny w Białej Podlaskiej przyjmuje rocznie prawie tysiąc osób, dlatego już od dziesięciu lat krążył pomysł stworzenia oddziału zewnętrznego. Przeszkodą w jego utworzeniu były fundusze. Jednak kilka lat temu zapadła pozytywna decyzja i przyznano środki na jego budowę. Jako lokalizację wybrano miejscowość Zabłocie i niszczejące budynki po starej szkole oraz ośrodku zdrowia. Obiekty wyremontowano, ogrodzono i w październiku ubiegłego roku oddano do użytku.
Oddział zewnętrzny w Zabłociu przede wszystkim pełni taką rolę e, ostatniego etapu skazanego, jeżeli chodzi o powrót jego do społeczeństwa. Ostatni etap resocjalizacji, czyli przystosowania jego do społeczeństwa, coś takiego, że społeczeństwo przyzwyczaja się do skazanego, obserwuje go, nie ma murów, nie ma, nie ma tych ograniczeń i tak samo skazany widzi to społeczeństwo. Także fajna sprawa, bo w zakładzie karnym Białej Podlaskiej nie ma takich możliwości, nie ma tego elementu. Tu ten element jest i ogromne podziękowania dla społeczności lokalnej, że, że w jakiś sposób pomagają nam w tej readaptacji społecznej skazanych.
Oddział zatrudnia dwudziestu sześciu funkcjonariuszy sprawujących opiekę nad stu dwudziestoma pięcioma osadzonymi, którzy odbywają karę zupełnie inaczej aniżeli w tradycyjnym więzieniu.
Te osoby, które trafią tutaj do, do O Z U, żeby nie siedziały tak statycznie, nie, nie przebywały tylko i wyłącznie w celach, ale żeby wychodziły na zewnątrz. I bardzo się z tego cieszymy, że mogliśmy podjąć współpracę z samorządem terytorialnym. Mam tu w głównej mierze na myśli wójta gminy Kodeń, pana Ryszarda Zania i wójta gminy Tuczna, którzy no, podjęli ten wspólny trud i, i postanowili zatrudnić pewną liczbę osadzonych na rzecz samorządu terytorialnego przy nieodpłatnych pracach. Podkreślam, nieodpłatnych. I, i fajnie to w tej chwili funkcjonuje, bo wiele bardzo takich pożytecznych prac skazani wykonują.
Osadzeni w Zabłociu nie tylko pracują w czynie społecznym, ale też udzielają się w warsztatach z papierowej wikliny i jak widać chętnych nie brakuje.
Największym osiągnięciem tutaj właśnie tych warsztatów jest stworzenie biurka z papierowej wikliny, całkowicie zrobionego z, z papieru, no, z małymi elementami drewna, które i tak było recyklingiem ze starego łóżka. E, właśnie dostałem telefon, że biurko, które pojechało do Sztumu na e, Międzynarodowy Ogólnopolski Przegląd Sztuki Więziennej, dwudziesty e, już drugi, zostało wyróżnione nagrodą Za pracę zbiorową i to jest nasza jedyna właśnie, na, największy w tym momencie sukces i, i ze wszystkich więzień w Polsce jedyna nagroda.
Na budowie oddziału w Zabłociu skorzystali wszyscy i funkcjonariusze, którzy po raz pierwszy mają okazję pracować w zakładzie półotwartym, a także okoliczni mieszkańcy oraz gmina.
Pierwsze kroki były takie trochę ciężkie, ale teraz po istnieniu tego zakładu już prawie będzie rok, mieszkańcy nawet tej miejscowości przekonali się do tego, że było to wręcz potrzebne, bo widzą już to dobro, ile pracy ci ludzie, którzy tutaj są osadzeni, robią dobra na rzecz tego środowiska chociażby, już nie mówię całej gminy i innych gmin, bo korzystają też i Terespol, z tego co wiem, i Sławatycze, i Tuczna, i, i tutaj kierownik mówił, że nawet chce gmina Hanna, nie wiem czy już wzięła.
No właśnie, część
Także na dzisiaj to można powiedzieć są sam plusy.
Osadzeni pracują na rzecz gminy, udzielając się w kulturze i oświacie. Kilkoro pomaga też kodeńskiemu klasztorowi oblatów. Bialczanka Ewa Woźniak wśród dziesięciu kandydatek zakwalifikowanych do finału Miss Polski na wózku, którego organizatorem jest Fundacja Jedyna Taka. Celem konkursu jest zmiana wizerunku niepełnosprawnych kobiet w społeczeństwie. Finał wyborów odbędzie się czwartego sierpnia w Ciechocinku. A my zapraszamy po serwisie informacyjnym na wywiad z Ewą przeprowadzony we współpracy z dziennikarzami tygodnika Słowo Podlasia. Już po raz siódmy miłośnicy Podlasia spotkali się na rodzinnym pikniku majowym w Woskrzenicach. Było mnóstwo atrakcji i przede wszystkim piękna pogoda.
Wystąpią Silk, Liber.
Do Woskrzenic zjechały rodziny z całego powiatu bialskiego i nie tylko. Dzieci mogły obserwować zmagania jeźdźców konnych, tuż obok podziwiać na scenie występy utalentowanej muzycznie młodzieży, a w wolnej chwili oddać się nietypowym zajęciom, na przykład strzelaniu z łuku.
Ukazujemy elementy technik posługiwania się łukiem, uczymy zasad bezpieczeństwa, strzelania na odległość z różnych pozycji tyłem, bokiem, z marszu. Chętnych nie brakuje, każdy próbuje swoich sił w strzelaniu z łuku do słomianej tarczy.
Na amatorów militariów czekał pokaz broni A S G oraz specjalny tor ćwiczebny, który trzeba było pokonać na czas.
Stworzyliśmy tutaj tor dla e, sprawdzenia własnych e, sił e, i umiejętności strzeleckich. E, na torze przebiega się e, w określonym, w określonym czasie. Mm, strzelamy do celów, które są e, wystawione e, w różnych zakamarkach tego toru.
Jedno jest pewne, że podczas pikniku o nudę było trudno, bo wszyscy dobrze się bawili.
Po pierwsze promocja jazdy konno, a po drugie świetna rozrywka dla całych rodzin. No cóż, e, impreza jak najbardziej e, właściwa, cel szczytny, dużo osób młodych, które propaguje jazdę konno. E, No cóż, zapraszamy. Myślę, że warto e, być tutaj w stajni, w stajni Wiosenny Wiatr i brać czynny udział. Ja również przyjechałem z moją rodziną, z małżonką Katarzyną i z najmłodszym synem Jakubem, którzy się tutaj świetnie bawili.
Impreza pod chmurką zazwyczaj kojarzy się z ekologią, dlatego na pikniku nie zabrakło też wystawców oferujących rozwiązania przyjazne środowisku.
Na stanowisku prezentujemy nowoczesne rozwiązania związane z energią odnawialną. Ciekawą rzeczą jest to, że możemy zaproponować rozwiązania zarówno z, jeśli chodzi o kolektory słoneczne, jak i najnowsze rozwiązanie, jeśli chodzi o pompy ciepła. No i też duże zainteresowanie, jak się okazuje, dużym zainteresowaniem cieszą się też rekuperatory, czyli wymienniki ciepła, a konkretnie chodzi o wentylację, szczególnie w nowych domach.
Majowe pikniki w Woskrzenicach zyskują sobie coraz większe grono wielbicieli. Organizatorzy mają nadzieję, że w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej. Wernisaże, zajęcia edukacyjne, prelekcje, spektakle teatralne oraz wiele innych atrakcji towarzyszyły Nocy Muzeów w Białej Podlaskiej. Jednym z głównych wydarzeń była inscenizacja Leszka Mądzika, wystawiona w kościele świętego Antoniego. To był spektakl, który z zainteresowaniem oglądało kilkudziesięciu bialczan, bo sztuka Leszka Mądzika zatytułowana Bruzda była zaskakująca i miała wiele niedopowiedzeń. Muzeum Południowego Podlasia oprócz spektaklu przygotowało dla mieszkańców Białej Podlaskiej kilka interesujących wystaw i jak to w każdą niedzielę bywa, z bezpłatnym wstępem.
Muzea jeszcze w dalszym ciągu postrzegane są jako takie e, placówki. Po pierwsze trzeba coś tam wiedzieć, trzeba się znać, żeby wejść do muzeum. Co prawda już nie ma kapci, nie trzeba już też się tak cicho zachowywać, i, i, ale nie wolno dotykać eksponatów jeszcze bardzo często. W związku z tym jest to pewne przełamywanie takiej bariery mentalnej, pokazywanie, że muzeum też jest dla wszystkich.
Bialskie Muzeum chce wciąż zaskakiwać interesującymi wydarzeniami, dlatego już na jesieni zapowiadana jest wystawa dotycząca Sobiboru, a pod koniec roku Wola jako dzielnica przemysłowa Białej Podlaskiej. Na kilkanaście osób zdało tylko kilka. Tak wyglądał w większości polskich ośrodków W O R T bilans pierwszych egzaminów na wszystkie kategorie motocyklowe. Aby ośrodki szkolenia kierowców dobrze przygotowywały przyszłych motocyklistów do egzaminów, Bialski W O R T zorganizował instruktorom specjalne szkolenia. O nowych zasadach egzaminowania mówi się głośno, zwłaszcza gdy chodzi o kategorie motocyklowe, bo jeździ się trochę inaczej, doszły dwa slalomy, wolny i szybki oraz omijanie przeszkody przy prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Zmienił się plac, jak widzimy, zasady egzaminowania też się troszkę zmieniły się na placu.
No i ogólnie,
Teraz będzie omijanie przeszkody na kategorii A jeden.
ogólne zadania się zmieniły na placu.
Są to zasady, które przyczyniają się do tego, żeby to bezpieczeństwo w ruchu drogowym było coraz większe. Natomiast to, co w tej chwili w tle obserwujemy, to poszczególne elementy egzaminu, które pan Andrzej Kacik, egzaminator nadzorujący w tej chwili, tłumaczy instruktorom szkół jazdy.
Egzaminatorzy podkreślają, że nowe zasady wymagają od kandydatów na kierowców oprócz wiedzy teoretycznej również praktycznej, przede wszystkim dobrego zaznajomienia się z motocyklem. Dlatego instruktorzy są szkoleni tak, aby dobrze uczyć. Jej motywem przewodnim była ekologia i zdrowy tryb życia. Państwowa Szkoła Wyższa już po raz drugi była organizatorem Wielkiej Majówki. Bialska uczelnia zaprosiła w swoje progi mieszkańców i zachęcała do wspólnego świętowania. Oprócz występów artystycznych na zwiedzających czekały warsztaty kulinarne, a także prezentacje poszczególnych wydziałów uczelni.
Wielka Majówka jest związana ze świętem szkoły. To jest trzeci dzień po juwenaliach, studenckim święcie, które organizował samorząd, samorząd i studenci. Po drugim dniu święcie naszego patrona, błogosławionego Jana Pawła drugiego, mamy trzeci dzień taki radosny na luzie. Ale w tym przejawia się życie, żeby radość można było okazywać i doświadczać poprzez spotkania w tej społeczności. Cieszymy się, że tutaj przychodzą ludzie z zewnątrz.
Atrakcji podczas majówki nie brakowało. Jednym z jej głównych punktów był pokaz odzieży, gdzie w rolę modeli wcielili się pracownicy uczelni z rodzinami oraz studenci. Natomiast bogaty program artystyczny wypełnił występ Janusza Maleńczuka, zespołu Zdunkiewicz Skład oraz Marial. Tegoroczny piknik Biała Biega zaskoczył po raz kolejny, bo frekwencja przerosła najśmielsze oczekiwania samych organizatorów. Na starcie pojawili się i mali, i duzi, rozpiętość wiekowa uczestników od trzech lat wzwyż i właśnie ci najmłodsi byli prawdziwymi maskotkami biegu. Choć biegli mniejszy dystans, to jednak męczący, ale jednak wszyscy dobiegli do mety.
Super, tylko za krótko. Jeszcze chcę biegać.
Niezmęczony jest młody zawodnik?
Nie, ja brakowało energii. Mówię, za krótki bieg dla niego, jeszcze chcę.
A jakiś specjalny sposób się przygotowywał do biegu?
A codziennie na podwórku.
Piknik Biała Biega był złożony z trzech różnych biegów, głównego na dziesięć kilometrów, pięciokilometrowego przeznaczonego dla zawodników na rolkach oraz Nordic Walking.
Koleżanki będą mnie wspierały, jakoś to będzie.
Najważniejsze to dobiec, czy dobiec na dobrym miejscu?
Dobiec poniżej godziny. Mam cel.
Bijemy rekord z, z poprzedniego roku.
Wśród startujących były nawet całe rodziny, wszyscy uśmiechnięci, wypoczęci, chcący nie tyle wygrać bieg, co zadbać o własne zdrowie.
Naprawdę wspaniała rzecz. Także warto inwestować w zdrowie, w sport.
I tylko zachęcać innych.
Świetnie.
I promować, promować.
I próbować.
To jest promocja zdrowa, zdrowia.
W biegu głównym wystartowała rekordowa liczba dwustu sześćdziesięciu uczestników, a więc radość organizatorów była nie do opisania.
Pierwszym razem rok temu szliśmy po omacku. Wiele było rzeczy dla nas nieznanych. W tym roku te szlaki były przetarte i inna była życzliwość ludzi, wszystkich, których spotykałem po drodze. Bo wiedzieli już, co to jest, z czym to się wiąże. Zresztą bieganie jest już w naszym kraju teraz no, w takim, w takiej fazie bardzo intensywnego rozwoju. Wszędzie się o tym mówi, media o tym komunikują ze wszystkich stron, więc spotykam się wszędzie z życzliwością ludzi, do których przychodzę z jakąś prośbą, czy ludzi, którzy mają na to wpływ. Więc teraz zdecydowanie łatwiej, chociaż pracy jest wcale nie mniej, bo no, frekwencja rośnie, więc impreza się rozwija, więc jest coraz więcej tego.
Myślę, że by zacząć biegać, trzeba zacząć spokojnie i najważniejsza jest systematyczność. Jeżeli ustalimy sobie plan treningowy, że trenujemy kilka, kilka razy w tygodniu, dwa, trzy razy w tygodniu, będziemy się trzymać tego planu, wtedy możemy naprawdę podnieść swoją formę.
Zwycięzcą tegorocznego biegu został Wolodymyr Jurczok z Ukrainy, który pokonał Macieja Badurka, ubiegłorocznego laureata Biała Biega. Natomiast w kategorii kobiet złoto zdobyła Izabela Trzaskalska z Terespola. Tuż za nią uplasowała się Ukrainka Kateryna Stetsenko i Ewa Fabian z Białej Podlaskiej. Najlepszym zawodnikom wręczono puchary, natomiast wśród wszystkich uczestników dodatkowo rozlosowano około stu upominków. Nagrodą główną był czterdziestocalowy telewizor. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszamy na kolejne wydanie naszego magazynu już.